Dobra, to siema, jestem oczywiście dziadu. Na start kod promocyjny. No to zaraz, to zaraz. Na start bitwa za 24,78. Dobry start. Wróżba na dziś. Ok. Najprawie najdroższy skin na tej skrzynce. No i wygrałem. Wygrałem. Także wróżba jest dobra. Miejmy nadzieję, że tak będzie dalej. Start. Lewy, prawy górny, sorry. Prawy górny lub link w opisie. Wpisujecie tutaj D, N, K, S, I, A. Aktywujesz, dostajesz wtedy 10% do każdej następnej wpłaty i darmową skrzynkę, którą sam sobie wybierzesz, bo dostajesz 2 zł i 10 groszy. Możesz sobie odebrać którąś z tych dwóch tutaj. Jak otworzysz tą, no to będziecie jeszcze jedną stać, jak otworzysz. I lub którąś z tych dwóch tutaj. No to już sobie wybierz sam. Masz daily case na stronie. Ziomek. A no to wiadomo, że to poleci, to poleci, ale jest za darmo. O, ile to? Ale jest spoko. Za darmo jest spoko. Darmowy prezent jest. Jeszcze na stronie. Jest darmowy prezent. Za darmo skin. O. Tak. 2100. 2100 giveawayów. Ile było, tyle jest. Tutaj wpłacił Magik. To jest aktualnie najdroższy rozlosowany skin, który wygrał Magik. Wpłacił. No jest mały, jest mały. Nie wiem, ile wpłacił, ale jest mały. Jest mały. Nie wiem, nie rozumiem co. Na start, bitka 152. Pamiętajcie, najważniejsze, strona jest od lat 18. Od 18 lat strona. 5%, 5%, 2%. W pierwszej dostałem MK, w drugiej nie dostał nikt USPA i w trzeciej dostałem Marble Fade'a. Prawie. Prawie się udało. Prawie się udało. Taka. Dobra, zaryzykuję. Zaryzykuję za tysiaka. 5 skrzynek jakichś takich i 5 elegantów. W pierwszej nie wiem. A, w pierwszej skrzynka ile kosztuje? 8. Okej. Szacun. Ledwo się jedna skrzynka zwróciła jak na razie, już przeszły 4 łącznie. Okej. Szacunek. Szacunek. No, teraz. Masimówkę mu dało. O. Ej, elegancik. Sorry, może poskrzeczyć chwilę, ale mikrofon przestawię. O, dobra. Uuu, redline. Okej. Odskoczyłem mu letko. Letkutko, letkutko. 4,20. No, te. To stówka jest, stówka przewagi jest. O, nawet więcej już.
Mecha Industries na koniec. Jest lipa. Ja powiedzieć, że spoko, ale jest lipa. Puszczmy tak. Tak, tak, tak. Taką jedną. I otwórzmy sobie, gdzie jest. Gdzie ona jest? Tutaj. Otwórzmy 3 na buście. 403, nikt nie dołączył. 403 poszło. Aha. Z 403 dostałem z 30. No dobra, 50. Blisko byłem. Typa. No ale tutaj lecimy na Guta, Kautiony albo na Rare Special Item. 123 w pierwszej, spoko. Skrzynka się zwróciła. No kora mózgowa nie jest fajnym dropem w tej skrzynce. I teraz jakieś złoto może na lewo? Lipa. Lipa. Lipa, totalna lipa. Ale otwórzmy coś, żebyście mieli chociaż wy. Może tutaj coś poleci. Żebyście mieli. Coś wam wrzucę do giveaway. Mecha Industries? Szacunek, ile kosztujesz, mordo? Tam? 300. Czy 300 wrzucę? Nie. No wiedzieliście. Kolejne! Jak daje? Dało. Mordę dało. Dobra, 800, dołączam. Dawaj, startujesz, mordo. Albo otworzę to. Otworzę to i co poleci, to będzie dla was, jak będzie około 200. No, to nie kosztuje nawet 200. Spoko. Teraz. Najważniejsza bitka dziś. Od niej zależy wszystko. Aktualnie jestem ostatni. I nadal chyba jestem. Nie, jestem pierwszy. Jestem pierwszy. Nadal jestem pierwszy. I nadal chyba. Tak, okej. Tak. Nie, nie ja. Teraz. Teraz też nie teraz. Uuu. Uhuhuhu. Dobra, to jest moje. To jest moje. Tego nie mogę już przegrać. No sorry, ale tego już nie mogę przegrać. No sorry. O kurde. Okej. Dobra, jak wygram tą bitwę, ten kałach, Neon Rider leci do giveawaya, teno. Tylko muszę wygrać, to jest jedyny wymóg. Wygrana na moim koncie. Lipa. Ale tutaj są coraz droższe skrzynki. Tu leci Fate, a tu Dragon Lorka.
Na Dragon Lorkę jest więcej procent niż na Fade'a. Jest tańsza skrzynka. <laughs> XD. No, coraz bliżej do kałacha. Jeszcze 4. Ale by musieli trafić, kurwa, ten by musiał trafić ponad tysiaka. Nie ma opcji. Moje. Moje, moje. Jeszcze emeczka. I... Oj. Moje. Ta, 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 ta. Dobra, wrzucam wam. Gdzie on jest? Tutaj. Neon Rider, pyk. Chociaż, poczekajcie. Może jakiś ładny stan jest? Coś lepsze? Field tested, field tested. No bo dobra, macie... Dobra, nie, inaczej. Macie digielka i... Macie jeszcze coś minimal wear albo w Factory New. O, to. Macie takie rzeczy, fajne, dwie, pyk, pyk. Wpłacając 8,40 z kodem DYNKSIUKA możecie sobie wygrać dwa skinki dodatkowe. Jeśli płacicie 9, no to możecie sobie wygrać no już łącznie kurwa z 1000, nie? Także polecam, polecam. Resztę sprzedaję i robimy bitkę. Bitkę na skrzynkę, gdzie ona jest? Gdzie ona jest? Tu jest. Dajemy 5 takich i jedną taką. Na zwykłą. Nie na underdog, zwykłą. Radiation case. No dobra, czy dwa. Może akurat coś, ten teges. Teges BRS. Nic. Przejdź, przejdź, przejdź. Okej, Cerberus może coś kosztować, tak? A, to kosztuje więcej. Spoko. No tutaj lipa totalna. Spektra T5 dołącza twoje 5 minut. Spektra twoje 5 minut. Pierwszej Wildfire. Wildfire 250, 265. No ale to nie jest drop. To nie jest drop. Potrzebuję fejda. O kurwa, simówka. No i lipa. Spektra wygrywa. Spektra wygrywa. No dobrze. No teraz, ostatnia szansa. Okej, wygrywam. Ale tutaj tak może polecieć wszystko. Ja chyba przegrałem. O 7 zł. Przegrałem o 7 zł. Ja pierdolę. Przegrałem o 7 ziko. Wiecie. Dobra. Ostatnia. Pyk, pyk. Nie będę przedłużał. Robię ostatnią bitkę. 185. Jedna skrzynka. Taka. Pyk, pyk. I pamiętajcie o kodzie DYNKSIUKA i wbijcie na Discord. To pilne. To pilne. I to było na tyle. Pamiętajcie, że strona jest od 18 lat i kod DYNKSIUKA, i Discord, i sub, i like, i wszystko. Elo!